Witam kochani, muszę przyznać, że jest to w pewnym sensie odcinek specjalny, dlatego że niestety nastały ciężkie czasy, mianowicie epidemia koronawirusa. Ale mimo wszystko chciałem zainspirować Was nowym moim przepisem, który będzie na święta wielkanocne, mianowicie super pyszną terriną, którą przygotuję z karkówki. Będzie ona z jajeczkiem, kiełbaską białą, owinięta w boczku wędzonym. Zapraszam Was do oglądania, głowa do góry, moje intro. Mam tutaj taki kawałeczek karkówki. Mówię kawałeczek, ponieważ w tamtym roku robiłem z kilograma tę terrinę, natomiast w tym roku wiadomo, że ze względu na ograniczone kontakty jedzenia będzie troszkę mniej i dlatego karkówki używam ponad pół kilo i też zachowując fakt, że będą też inne rzeczy do jedzenia. Do tego przepisu też się dobrze nadaje karkówki używam, ale do tego przepisu nadaje się dobrze także łopatka, która także słynie z tego, że jest to mięso soczyste, natomiast uważam, że karkówka będzie znacznie lepsza, ponieważ nie dość, że jest soczysta, to także zawiera liczne kawałki tłuszczu, co będzie też pozwalało, że terrina będzie bardziej przyjemna w smaku i bardziej wilgotna. Nie musi to być jakaś mała kostka, ponieważ i tak za chwilę będzie wszystko mielone, nawet taka większa, konkretna. Pokrojoną karkóweczkę mielimy dwukrotnie przez tę maszynkę do mielenia. No i kochani, rzecz jasna, nie musicie się martwić. Ręce myję dosłownie co chwileczkę, ponieważ dezynfekcja i higiena to podstawa. Karkówka została zmielona dwukrotnie. Doprawienie tego mięsa nie jest skomplikowane. Otóż mam tutaj jedną szalotkę, dwa posiekane ząbki czosnku, jedną posiekaną łyżkę natki pietruszki. Jedną łyżkę posiekanej natki pietruszki. O tak powiem. Do tego suszone zioła, czyli po łyżeczce tymianku i majeranku. O. Te przyprawy świetnie się też będą komponować z białą kiełbaską, którą też dodamy do środka. A także, jak widzicie, boczku wędzonego, w którym właśnie owa terrina zostanie owinięta. Nie zapominamy oczywiście o soli. Dodamy oczywiście pieprzu, którego nie pożałujemy. Dla całkowitego połączenia jedno jajko na razie surowe. Też wbijam. I troszeczkę wody, bo chciałbym, żeby ten farsz nie był za suchy i pozwoli mi ona zaasekurować jego wilgotność.
Nie za dużo tej wody, żeby też oczywiście masa nie była za rzadka. Dobrze, pozostaje tylko teraz wszystko pomieszać. Za chwilę smaczki się pięknie bardzo połączą. Masa mimo wszystko musi być jednolita. Tak jak to robimy na jakiegokolwiek klopsa, jakąkolwiek pieczeń, czy po prostu kotlety mielone. I masę w taki sposób mamy już pięknie pomieszaną. Dwa takie jajka, znacznie taką drobniejszą kosteczkę. No i co, kochani, mamy w ten sposób wszystko przygotowane, więc możemy składać naszą terrinkę w takiej foremce. Akurat mam taką jednorazówkę aluminiową, którą delikatnie wysmarowałem dla asekuracji jeszcze cieniutką warstwą oleju. Mam tutaj około 10 plastrów, to razem waży coś około 30 deko ten boczek. I w ten sposób układamy go, tak żeby nieco pokrył bok, dno i żeby też wystawał przede wszystkim. To samo robimy tutaj. I nakładamy teraz tutaj właśnie po bokach wzdłuż. I staramy się to jeszcze robić w taki sposób, aby dosłownie delikatnie na siebie te plasterki nachodziły. Dosłownie tak jak właśnie tu widać. O, już powoli dostaje równowagi. Fajnie bardzo. Piekarnik się nagrzał, ale musi jeszcze chwilę poczekać. Masę mięsną podzieliłem sobie na 4 części, ponieważ tak mniej więcej będę układał ją warstwami. Właśnie, zdradzam, będę tę terrinkę teraz układał warstwami, czyli najpierw idzie pierwsza ćwiarteczka tego mięsa. Ubijamy to mięso w taki sposób, aby całkowicie równomiernie się rozmieściło na dnie foremki. Tak to mniej więcej w środku wygląda. Nakładam 1/3 jajka. Też mniej więcej oczywiście. Druga ćwiarteczka masy mięsnej, którą też już powolutku rozsmarowujemy. Dobrze, teraz pozwolę sobie zrobić, bo sytuacja wygląda tak, że masa w środku wygląda następująco, ale teraz będziemy wkładać kiełbasę, co oznacza, że muszę zrobić łyżeczką taką ala rynienkę, powiedzmy. Czyli teraz tak, bierzemy jedną kiełbaskę taką surową, ale widzę, że jej za bardzo nie starczy. Mam tutaj jeszcze drugą, dlatego pozwolę sobie ukroić jej pół. I co jest ważne, kiełbasa nie parzona, ponieważ i tak ona się upiecze w piekarniku. Jej sparzanie wcześniej nie ma zupełnie sensu. I tak to mniej więcej w środku wygląda. Taka niespodzianka. Kolejna ilość jajka. Trzecia ćwiartka mięsa. Co warstwa to mycie rąk, rzecz jasna. Ostatnia warstwa jajeczka. I ostatnia warstwa mięsa.
Już tak mniej więcej wewnątrz wygląda nasza terrinka. Te plastry boczku, które wystają na zewnątrz, to zawijamy je do środka. Pak, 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 pak. Jeszcze uderzę na wypadek, aby mieć pewność, że jest wszystko pięknie, że nie ma tu żadnego powietrza. No dobrze, kochani, i naszą wielkanocną terrinkę mięsną z karkówki z kiełbaseczką i jajkiem wkładam teraz do piekarnika temperatura 150 stopni z termoobiegiem na około godzinę, bo chodzi bardzo mi o to, żeby to mięso było dobrze upieczone, ale żeby to też nie było za bardzo wysuszone. Ja też tej pieczeni nie wkładam do kąpieli wodnej, ponieważ mi zależy, aby ten troszeczkę boczek się nieco przyrumienił. Głowa do góry, uśmiechnąć się, pieczemy i jemy. Jak terrina zostanie upieczona, to oczywiście zobaczycie, jak ona wygląda w środku i będę ją podawał z takim sosikiem tatarskim, który zrobię też według mojego przepisu. Już nie będę Wam pokazywał, jak się go robi, po prostu zdradzę Wam przepis, który możecie znaleźć w opisie. No muszę Wam niestety to przekazać, ale chciałbym, abyście się postarali nie rozjeżdżać się do rodzin. Przestrzegajcie tak zwanej akcji Zostań w domu. No i kochani, i oczywiście jeżeli ten przepis się Wam podoba, to zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału Kuchnia Filipa, na mojego Instagrama. No cóż, mimo wszystko, kochani, dużo uśmiechu na twarzy i dużo zdrowia. Wierzcie mi, że przeżyjemy ten trudny okres, że miejmy nadzieję, że on bardzo szybko minie. Dlatego, kochani, trzymajcie się, do zobaczenia i będzie dobrze. Ja oczywiście też zapewniam, że będą nowe odcinki na Kuchni Filipa. Gwarantuję.